A teraz witam się z Wami recenzją książeczki Kristen Ashley. Jest to Niebezpieczny facet wydawnictwa Akurat, lecz ja ją mam od wydawnictwa Muza. I słuchajcie, dawno nie czytałam książki pisanej w tak luźnym stylu, chociaż napiętej atmosferze. Dodatkowo sama bohaterka czasem zwracała się do nas i jakoś tak od razu miałam wrażenie, że ze sobą rozmawiamy, no chociaż jak to zwykle w książkach bywa, no nie dawała nam dojść do głosu. <laughs> Nie zastanawia się nad wieloma rzeczami, tylko bardziej stwierdza fakt ich istnienia. Pozycja napisana z perspektywy bohaterów i dość dokładnie wiemy, co na jakie tematy myślą, co ich trapi i jakie mają plany. Bywają również nerwowi, chociaż właśnie czuć różnicę w ich wypowiedzi. Ogólnie w książce bardzo dużo się dzieje. Wszystkie emocje odbierałam bardzo dosadnie. Tutaj postacie nie boją się przyznać, co czują i czego od siebie oczekują. Wielu rzeczy się domyślają i nigdy nie zapominają, jak się przeklina. Uch, było tego sporo. Mężczyźni są bardzo niebezpieczni, a kobiety starają się im dorównać. To moje pierwsze spotkanie z autorką i może dlatego tak bardzo je przeżyłam. Książka raczej na dwa wieczory, właśnie ze względu na dość mały druczek, no i grubość samej książki. Rozdziały są nieco dłuższe, ale nie sposób tego uniknąć ze względu na szybką akcję i mnogość wydarzeń. Przyznam się Wam, że chociaż czytałam już tego typu książki, to jednak ci bohaterowie mnie trochę przerażali. No, za nic nie chciałabym ich poznać osobiście, ale to tylko właśnie świadczy o ich mądrym wykreowaniu, że ona chciała, żeby byli niebezpieczni i tacy faktycznie byli. Jak sam tam tytuł mówi, ma być groźnie i jest, ma być ostro i jest. Nic dodać, nic ująć. I jest to szósty tom serii Rock Creek, a czułam, jakby to była osobna książka. Śmiem nawet twierdzić, że można je czytać osobno, gdyż no, nie było tutaj jakichś tam niedokończonych spraw, o których byśmy nie wiedzieli. No dobra, to może w skrócie o czym ona jest. Ano poznamy tutaj Stellę, która śpiewa i gra na gitarze. W pewnym momencie zaczyna grozić jej poważne niebezpieczeństwo, a jej były robi co może, żeby ją przed nim uchronić. Ewidentnie niewiele się u nich zmieniło, gdyż uczucia wciąż pozostały. Oni wiecie, oni kiedyś tam ze sobą byli, później się rozeszli, no i tu nagle zaczyna coś się między nimi dziać. A najgorsze jest jednak to, że jego wrogowie również to wiedzą. I czy zatem wykorzystają sytuację, żeby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu? Wiecie, tej książki jakoś tak nie da się streścić od tak, bo tutaj nie ma niczego łagodnego, a słowa czułości trafiają się rzadziej niż grzybki w maju. <laughs> Ta pozycja ma moc, ma ogrom napięć, wręcz wypluwane dialogi, które zmrożą chyba każdego czytelnika. Jest naprawdę ostra dla ostrych babek, ostrych facetów, bo jeżeli ktoś lubi jakieś tam, nie wiem, no, przytulaski, czułości i coś pięknego, siomucha, to na pewno w tej książce tego nie znajdzie. Tu jedynie jest ostra, mocna i brutalna historia, gdyż w końcu jest to niebezpieczny facet. No to czegóż się spodziewać innego?
Jeśli chodzi o cały kontekst, to powiem Wam, że jestem książką usatysfakcjonowana, bo spełniła moje oczekiwania. Wiedziałam, że będzie ostra, że będzie groźna i taka faktycznie była. Nie było tutaj jakichś tam bohaterów, którzy chowali się po kątach, tylko każdy z nich działał i byli przygotowani na najgorsze. Dlatego naprawdę do książki mam bardzo duży szacunek. I dlatego ją bardzo serdecznie Wam polecam. Pa, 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 pa.